Yeah, and I think I got one.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Nikola. Dziś nauczymy się nazewnictwa poszczególnych palców u dłoni. A więc zaczynajmy. Pierwszy to kciuk. Duim. Palec wskazujący to Wijsvinger. Palec środkowy to Middelvinger. Palec serdeczny to Ringvinger i mały palec to Pink. A więc powtórzmy raz jeszcze. Duim, Wijsvinger, Middelvinger, Ringvinger, Pink. Na teraz to już wszystko. Ale nie zapominaj, że w każdy poniedziałek, w środę i piątek o godzinie 18, a więc również dzisiaj, pojawi się wieczorem kolejny filmik z serii Metoda na 5. A jutro już kolejny odcinek z projektu Nauczmy się. Do usłyszenia, miłej nauki, duch!
Yeah, and I think I got one.